Siemano, z tej strony SzeregowiecPL, witam was w swoim kolejnym gameplayu z komentarzem z gry Call of Duty Modern Warfare 3. Dzisiaj serwuję wam 1 na 1. <laughs> Ja tak na poważnie. Po tym filmiku dzień później nagram normalnie pełnoprawny komentarz. Nie nagrywałem trochę, ponieważ miałem format komputera przez taki dość spory wirus, no i postanowiłem już sformatować wszystkie dyski, wszystko usunąłem, wszystko mi się usunęło. Nic nie mam na komputerze, znaczy ugrałem tam już parę meczyków, więc mogę coś tam wrzucić. I co wam dużo mogę powiedzieć, nie, że sobie odpoczywam albo coś, tylko po prostu nie dość, że jestem z deka chory, nie wiem, co ja mam z tymi chorobami, ale coś ciągle mnie łapią, a po drugie to format komputera. Ale teraz już wróci wszystko do normy, także dzięki na razie, mówił Szeregowiec. Elo.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵.